Cześć Wam! Dzisiaj jadę siać nawozy po tych skoszonych łąkach. Dzisiaj mamy drugi, drugi czerwiec, dziesiąta. Na początek muszę sprawdzić płyny w trzydziestce, odczepić opryskiwacz, podczepić rozsiewacz, puszek, puszek. Podpięta maszyna, nie? Ej, podsiadłeś mnie. Teraz trzeba załadować nawóz. sto pięćdziesiąt salety wrzucone. Najpierw jadę na tą podmokłą łąkę. A dlaczego taki piękny wjazd? Bo miałem ścieżkę zrobić na wprost z tego przejazdu na rowie, ale zobaczyłem, że tutaj jest ślad po tym, jak pryskałem, pryskałem tą pszenicę. Także mówię, już, już nie będziemy dwóch koło siebie robić, bo na pewno tego, ten, ten będę wykorzystywał jeszcze nie raz. Dlatego jest tak, taki slalom na początku. Zobaczcie, jak już urosła. A nie tak dawno ją kosiłem. dziesięć piętnaście centymetrów już ma odrostu. Ładnie się zazieleniła. Teraz, no, od czasu, kiedy ją skosiłem, do teraz dużo padało. Teraz ją podsiać, to będzie pięknie rosła. A zobaczcie sąsiada, bo sąsiad parę dni wcześniej sko- skosił, nie? Jaką już trawę ma. Widzicie? Parę dni różnicy, a, a jaka trawa tutaj, a jaka tutaj.
Chusteczko! Żem to trochę ustawił. Na dwa okrążenia przynajmniej to mi brakło. Jadę dosypać. Teraz powinno starczyć. Dobra, na tej łące posiane. Jadę się załadować i na następną. Teraz załadowałem sto pięćdziesiąt kilo saletrzaku. Jadę na tą łąkę, co jest za kukurydzą. Te dwa kawałki wyglądają tak. Tutaj ładna jest przy pszenicy. Zobaczcie. A tutaj no już się ładnie zieleni. Teraz nawozu dostanie, to będzie ładnie rosło. Te dwa kawałki posiane. Tutaj jest gdzieś zero przecinek siedem hektara, tak plus minus. Ze stu pięćdziesięciu kilo tyle zostało. Jeszcze mi została ta łąka koło domu, ale na nią trochę nawozu będę musiał dosypać do rozsiewacza. Dosypałem jeden woreczek, dwadzieścia pięć kilo, czyli powinno być koło pięćdziesięciu kilogramów. Tu w tym kawałku jest gdzieś zero przecinek trzy hektara.
A trawka wygląda tak. Nie jest za dużo, ale chyba najbardziej zielona łąka z tych wszystkich. Coś mi się tak zdaje. No i znowu brakło. Coś dzisiaj mam słabszy dzień. Ale już mi się nie chce jechać, także podjechałem sobie pod furtkę i, i sobie ten woreczek przyniosę. Dorzuciłem. Albo za mało załadowałem, albo tu jest więcej pola niż zakładałem. Albo po prostu źle ustawiłem. Jedno z trzech. Nawóz po tych skoszonych łąkach posiany. Jak na razie pogoda jest ładna, ale pod koniec tygodnia zapowiadają deszcze i tak czekam, żeby skosić tamtą ostatnią łąkę, tą najdalszą, bo chcę ją wysuszyć na siano. Myślę, że koło pięciu dni potrzebuję, żeby z tej trawy zrobić siano, żeby to dobrze wyschło. I tyle by było w tym filmie z siewu nawozów po e, łąkach. Odpinam, odpinam rozsiewacz, podpinam opryskiwacz i mam nadzieję, że koło dwudziestej się cisza zrobi i coś dzisiaj opryskam, bo mam do opryskania kukurydzę na chwasty, pszenicę, obydwa kawałki z kolejnym zabiegiem na grzyba, czyli te dwa, czyli jest trochę do opryskania. I tyle. Tyle w tym filmie. Jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.